Cześć kochani!
Cześć, witamy Was ponownie na naszym kanale. Dzisiaj jak zwykle zapraszamy Was na haul ubraniowy, ale tym razem nie będą to ubrania z sieciówek, tylko będą to ubrania kupione na bazarze.
Gdy zbliża się jesień, to my kobiety bardzo często zaczynamy robić porządki w swoich szafach, garderobach w celu sprawdzenia, czego brakuje w naszej jesienno-zimowej garderobie. No często bywa również tak, że rzeczy, które już mamy, są bardzo mocno znoszone i wymagają wymiany, albo po prostu zyskałyśmy kilka kilogramów, no albo straciłyśmy, więc również musimy kupić nowe ubrania. I my tym razem z mamą stwierdziłyśmy, że w naszej jesienno-zimowej garderobie po prostu wiele rzeczy jest już znoszonych i po prostu musimy kupić coś nowego i w tym celu wybrałyśmy się na bazar. Byłyśmy również bardzo ciekawe, czy możemy kupić tam coś fajnego i w jakich cenach.
Już teraz mogę Wam zdradzić, że były to bardzo udane zakupy, więc jeśli jesteście ciekawe, co kupiłyśmy, to zostańcie z nami. Kochani, zacznę od zestawu dzianinowego w prążek, w którego skład wchodzi sweter i spodnie. I muszę Wam powiedzieć, że mam w swojej szafie bardzo podobny zestaw, tylko w kolorze czarnym i naprawdę bardzo mi się fajnie sprawdzał. Więc jak zobaczyłam ten zestaw, to od razu wiedziałam, że muszę go przymierzyć. Ja wybrałam ten kolor, ale ten zestaw był jeszcze dostępny w kolorze brązowym, czarnym i ciemnobeżowym. I jak widzicie, sweterek jest taki prosty, z okrągłym dekoltem. Natomiast jeśli chodzi o spodnie, to bardzo mi się one podobają, ponieważ mają szeroką nogawkę. Ja ostatnio właśnie bardzo lubię takie spodnie właśnie z taką nogawką. Zobaczcie, tak wygląda ten zestaw z tyłu. Ja sobie oczywiście tu rękawy podwinęłam, ale tak wyglądają odwinięte rękawy. No ja zdecydowanie ten zestaw będę nosiła w ten sposób. Jeśli chodzi o skład, to mamy tu w składzie 50% wiskozy, 30% to poliamid i 20% to nylon. I jedyne, co mnie, kochani, denerwuje w takich zestawach, to to, jak się układają spodnie w tej partii. Po prostu ja sobie muszę te spodnie tak, wiecie, w dół obciągnąć, żeby tu wszystko było w porządku, żeby nie podkreślały tego, czego byśmy nie chciały, żeby podkreślały. Na pewno, dziewczyny, wiecie, o co mi chodzi, ale ogólnie takie zestawy są bardzo fajne, świetnie się sprawdzają właśnie na ten okres jesienno-zimowy i na pewno jesteście ciekawe, Ile zapłaciłam za ten zestaw, więc już Wam mówię, za ten zestaw zapłaciłam 130 zł.
Ja również postanowiłam sobie kupić dzianinowy zestaw i pewnie wydaje Wam się, że mój zestaw jest łudząco podobny do tego, który przed chwilą pokazywała Wam mama, ale nic mylnego. Co prawda spodnie są prawie identyczne, bo tu też mamy szeroką nogawkę, ale jednak sweter się różni. Ja mam zdecydowanie inny dekolt, no i tu mam kieszonkę. Jeśli chodzi o kolorystykę, to zobaczcie, ja kupiłam zestaw w takim kolorze i tak naprawdę dorwałam ostatnią sztukę właśnie w tym kolorze i widziałam, że był jeszcze jeden zestaw w kolorze fuksjowym. Również wyglądał przepięknie, no ale jak już mnie znacie, ja jednak stawiam na kolor właśnie takie beżowe, bardziej stonowane, takie, które będą pasowały mi do większości rzeczy w mojej szafie. Jeśli chodzi o różnicę między tymi dwoma zestawami, to również mój zestaw różni się składem, bo w jego składzie mamy 45% modalu, 30% wiskozy, 15% angory, a reszta to elastan. Zobaczcie, tak prezentuje się on w całości. I mój zestaw, kochani, kosztował 120 zł.
Kolejny zestaw, tym razem sweter i spódnica. Jest to również zestaw dzianinowy w prążek. Od razu pokażę Wam ten materiał z bliska. Jeśli chodzi o kolorystykę, to ten zestaw dostępny również był w kolorze czarnym, beżowym i kremowym, ale mi jakoś od razu ten kolor wpadł w oko. Podoba mi się w tym zestawie to, że sweter jest taki poziomy prążek, natomiast spódnica w pionowy. No według mnie bardzo ładnie to wygląda. Spróbuję Wam pokazać z bliska, może mi się uda, zobaczcie. Tak prezentuje się sweter, natomiast tak spódnica. Ale muszę Wam powiedzieć, że nie od razu zdecydowałam się na ten zestaw. Długo się zastanawiałam, bo szczególnie chodziło mi o spódnicę, ponieważ ja nie do końca przepadam za takimi, wiecie, prostymi, wąskimi spódnicami o długości maxi, ale postanowiłam przymierzyć ten zestaw. No i jak już założyłam go na siebie, no to stwierdziłam, że jednak fajnie wygląda, tym bardziej, że tu mamy rozcięcie z boku, także super, że ta spódnica nie jest taka zszyta do końca, tylko właśnie to rozcięcie małe, bo małe, ale jednak tu jest. Także tak jak już mówiłam, spodobał mi się ten zestaw i postanowiłam go kupić. I kochani, nie żałuję, bo naprawdę wygląda bardzo fajnie. Zobaczcie, tak prezentuje się z tyłu.
Jeśli chodzi o skład, to w składzie mamy tu 45% wiskozy i 55% to poliamid. I za ten zestaw, kochani, zapłaciłam 110 zł.
Kupiłam również golf i przyznaję, że w tym przypadku miałam ogromny dylemat, ponieważ był dostępny w przeróżnych kolorach i stałam chyba z 15 minut zastanawiając się, co ja mam w swojej szafie i który kolor mam wybrać. Ale finalnie postawiłam na łatwiznę, stwierdziłam, że wybiorę kolor czarny i tak <laughs> będzie najbezpieczniej. Stwierdziłam, że świetnie będzie wyglądał właśnie do tych spodni, które mam na sobie, ale super też sprawdzi się do spodni z szeroką nogawką. Jak widzicie, jest on dopasowany do sylwetki, więc super można sobie go właśnie w tego typu spodnie wpuścić. I zobaczcie, jak z bliska prezentuje się faktura. Natomiast jeśli chodzi o dekolt, to mamy tu dość wysoki golf, zobaczcie. Ja raczej aż tak wysoko zabudowanego golfu pod szyję nie lubię mieć, no chyba że na dworze jest zimno, wtedy już lubię, <laughs> ale gdy jestem w pomieszczeniu, no to zdecydowanie wolę sobie go tak wywinąć. Zobaczcie, tak prezentuje się on z tyłu. Nie ukrywam, że również skusiła mnie cena, ponieważ kosztował on 35 zł, a w swoim składzie ma 70% wiskozy, a reszta to poliester i elastan. No i muszę Wam powiedzieć, że chyba to był dobry zakup, bo podoba mi się, jak prezentuje się właśnie z tymi spodniami. No i jak tak patrzę na całe to zestawienie, to stwierdzam, że z tymi butami wygląda to nawet ok, ale koniecznie jeszcze na sezon jesienny muszę zaopatrzyć się w czarne mokasyny. Kupiłam również sweter w kolorze szarym i ten sweter również był dostępny w przeróżnych kolorach, ale w tym przypadku już nie musiałam się długo zastanawiać, ponieważ wiedziałam, że chcę właśnie ten w kolorze szarym, ponieważ po pierwsze kolor szary tej jesieni wraca do łask, a po drugie wiedziałam, że będzie fajnie wyglądał w zestawieniu z tymi spodniami, które już w swojej szafie mam. No i chyba się nie pomyliłam, bo naprawdę uważam, że to zestawienie wygląda po prostu rewelacyjnie. Pokażę Wam, jak z bliska się prezentuje sweter. Ja te rękawy będę nosiła w ten sposób, kochani, bo tak czuję się najlepiej, ale tak się prezentują one w całości. Są to rękawy typu nietoperz. Zobaczcie, tak sweter wygląda z tyłu. W jego składzie mamy 55% wiskozy, reszta to poliester i elastan. A jeśli chodzi o cenę, to kupiłam go za 35 zł.
Kochani, jeszcze wrócę na chwilę do zestawów, ponieważ w zestawach fajne jest to, że zarówno górę, jak i dół możemy wykorzystać do innych stylizacji. I właśnie do tej spódnicy założyłam sweter od zestawu, który mierzyłam przed chwilą. I właśnie jeśli chodzi o spódnicę, to szukałam takiej plisowanej spódnicy o długości midi czy długości maxi i taką kupiłam w przepięknej kolorystyce. Od razu pokażę Wam z bliska, jak prezentuje się ten wzór i materiał.
Oczywiście ta spódnica dostępna była w przeróżnej wersji kolorystycznej, ale ja akurat wybrałam te kolory, ponieważ mam w swojej szafie swetry w kolorze kremowym, beżowym, brązowym, karmelowym, a chciałam właśnie z tą spódnicą stworzyć jak najwięcej stylizacji, także myślę, że dokonałam dobrego wyboru. Zobaczcie, tak spódnica prezentuje się z tyłu. Co prawda nie ma tu podszewki, ale ten materiał jest nieco grubszy, także nie obawiam się, że będzie ona prześwitywała. Natomiast jeśli chodzi o skład, to mamy tu w składzie 95% poliestru, a reszta to elastan. Ale kochani, wcale ten skład mnie nie przeraził, ponieważ ostatnio przeglądałam takie właśnie spódnice w sieciówkach i za taki sam skład musimy zapłacić w sieciówce 140, a nawet 160 zł. No chyba że uda nam się taką spódnicę kupić na wyprzedaży, to wtedy będzie taniej. A ja za tą spódnicę, kochani, zapłaciłam 80 zł. Kupiłam również dżinsy i bluzę i może zacznę od dżinsów. Ja wybrałam kolor brązowy, ale te spodnie dostępne były również w kolorze czarnym, beżowym i w kolorze kaki. Wykonane są w 98% z bawełny, a reszta to elastan. Zobaczcie, tak prezentują się z tyłu. Są to spodnie z wysokim stanem. Ja już, kochani, w tych spodniach chodziłam. Naprawdę sprawdzają mi się rewelacyjnie. Do spodni dołączony był ten pasek, pokażę Wam z bliska. Zobaczcie, tak się prezentuje z bliska ten pasek. I za te spodnie, kochani, zapłaciłam 70 zł. Natomiast jeśli chodzi o bluzę, to wykonana jest ona w 100% z bawełny. Jest ona cienka. Jak widzicie, mamy tu wzór w paski. Uważam, że paski jest to wzór ponadczasowy, także mam nadzieję, że ta bluza posłuży mi na dłużej. Pokażę Wam jeszcze, jak prezentuje się w całości. Zobaczcie, tu z przodu mamy ściągacz, natomiast z tyłu ściągacza nie ma. I dodatkowo po bokach są ozdobne guziczki. Te guziki można rozpiąć. I kochani, za tę bluzę zapłaciłam 60 zł. Teraz t-shirt i tak naprawdę szukałam takiego białego, gładkiego, zwykłego t-shirtu, ale kochani, nie znalazłam. Za to trafiłam na ten t-shirt z taką piękną aplikacją. Mamy tu żółwika w okularach. No i przyznajcie, że ta aplikacja wygląda naprawdę słodko. Pokażę Wam z bliska.
Oczywiście ten t-shirt dostępny był również z innymi aplikacjami, na przykład z myszką czy ważką, ale tamte zwierzątka nie miały takich pięknych okularów. Ogólnie uważam, że ten t-shirt ładnie wygląda właśnie do tych spodni. Te dwie rzeczy fajnie ze sobą współgrają. Oczywiście t-shirt wykonany jest w 100% z bawełny. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda w całości. Jest on nieco dłuższy. Tak prezentuje się z tyłu. I kochani, za ten t-shirt zapłaciłam 120 zł. Zdecydowałam się również na sukienkę dzianinową, ponieważ w swojej szafie mam tylko dwie sukienki dzianinowe i ja wybrałam ten kolor, ale ta sukienka dostępna była również w kolorze fuksjowym i muszę przyznać, że tamta wyglądała bardzo ładnie, ale ja postawiłam na spokojniejszy kolor i wybierając właśnie sukienkę dzianinową nie chciałam, żeby była ona taka mocno dopasowana do sylwetki, tylko wolałam, żeby była taka nieco luźniejsza, żeby nie podkreślała moich niedoskonałości i ta właśnie taka jest. Zobaczcie, tak prezentuje się z tyłu. Oczywiście mogę ją nosić w ten sposób, albo mogę sobie tu założyć jakiś paseczek. Podoba mi się tu dekolt, bo jest w literę V, nie jest on głęboki. I ja w swetrach czy też w sukienkach po prostu lubię sobie podwijać rękawy, a tu tego nie muszę robić, bo rękawy mają fajną długość, sięgają za łokieć. Także jak dla mnie super. Jeśli chodzi o skład, to ta sukienka wykonana jest w 50% z wiskozy, 30% to poliamid, a reszta to nylon i za tę sukienkę zapłaciłam 100 zł.
Ostatnią rzeczą, którą kupiłyśmy na bazarze, są kurtki i co prawda postawiłyśmy na ten sam model, ale żebyśmy nie miały identycznych, to zdecydowałyśmy się na inne wersje kolorystyczne. Mi od razu spodobał się ten kolor. Uważam, że to połączenie kolorystyczne naprawdę prezentuje się rewelacyjnie. Pokażę Wam z bliska. Mama natomiast postawiła na nieco jaśniejszą kolorystykę.
No ja miałam do wyboru kolor czarny, kolor biały i właśnie ten beżowy. No oczywiście, że wybrałam beżowy. Zobaczcie, jak ten kolor prezentuje się z bliska.
Zobaczcie, tu mam jeszcze takie po bokach ozdobne ściągacze.
No i mamy tu kieszonki i kaptur.
I kochani, ostatnio widziałyśmy identyczne kurtki w jednym z butików internetowych i tam kosztowała ta kurtka 200 zł, a my kupiłyśmy sobie te kurtki za 120 zł. To już wszystko, jeśli chodzi o nasze dzisiejsze zakupy. Piszcie w komentarzach, czy w Waszej okolicy również są tego typu bazary i czy czasami kupujecie tam ubrania, bo jesteśmy bardzo ciekawe.
Piszcie również w komentarzach, jak podobają się Wam dzisiejsze nasze zakupy. Oczywiście zachęcamy Was do subskrybowania naszego kanału, żeby nie przegapić żadnego odcinka. A dzisiaj już się z Wami żegnamy. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia wkrótce.
Pa!
Pa!